Witam Was serdecznie z nad polskiego morza. Jak widzicie, pogoda trochę lepsza. Jest słońce, nie będzie deszczu, ale za to wieje zimny wiatr. Ale można powiedzieć, że jest wręcz rewelacyjny. Moja wspaniała żona wpadła dzisiaj na pomysł, chodź pojedziemy do Chałup, fajnie będzie. O, pomyślałem sobie, cóż za cudowny pomysł, wręcz wspaniały. No to jedziemy do Chałup. Wiecie co? Ten pomysł mojej żony na wycieczkę do Chałup to był misterny plan, żeby udać się do sklepu z ubraniami. Nie o żadną plażę chodziło. Z tym sklepem to sobie trochę żartowałem. Nie było tak źle. Nie zmienia to faktu, że trochę inaczej sobie wyobrażałem plażę w Chałupach po przesłuchaniu piosenki pana Wodeckiego. Plaża jest. Pan Wodecki coś śpiewał o Afryka dzika, tak dalej, że Chałupy welcome to. Trochę dziwnie, ale i tak to jest bardzo fajnie. Pozdrawiam was serdecznie z plaży w Chałupach. Jutro ma być bardzo ładna pogoda, 25 stopni, więc idziemy plażować do Chłapowa. Trzymajcie się, bo jutro ma być ciepło.